Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was serdecznie na przegląd wyprzedaży Taranko oraz Hollistera. Zacznijmy może od Hollistera. Mam kilka sukienek, które niesamowicie mi się spodobały. Ja lubię tego typu sukienki, a w Hollisterze jest duży wybór. Mam na sobie rozmiar M i zamawiałam te sukienki przez About You. Natomiast są dostępne chyba też na Zalando, na Modivo. Takie, wiecie, wybrane egzemplarze. Na samej stronie Hollister Poland jest ich niewiele. W opisie znajdziecie moje wymiary, linki do wszystkich ubrań oraz rozmiary, które pozamawiałam ostatecznie. Jeżeli chodzi o tę piękną, różową sukienkę, to jest wykonana z bardzo miękkiego i przyjemnego materiału. Ładny dekolt, natomiast biust, bo tutaj nie można mieć stanika, jakoś się ukła- nie układa <laughs> najlepiej. Także mam wrażenie, że do mojego kształtu biustu to ten dekolt taki nie za bardzo, ta, ta miseczka sama w sobie. Ona tutaj nigdzie ta sukienka nie przebija, ma podszewkę, także w porządku, tylko kształt jakiś dziwny się robi, co mi się nie podoba. Tak się prezentuje z tyłu, ramionczka są regulowane, tutaj sobie wiążecie, chyba żeby mieć albo, słuchajcie, górę od stroju kąpielowego, takiego, wiecie, fajnie trzymającego i wtedy by to dobrze wyglądało, albo biustonosz taki z cieniutkim tyłem. Ja mam takie, wiecie co, na trzy haftki albo cztery, także takie mam mocne, szerokie te tyły, natomiast są takie na przykład na jedną czy dwie takie specjalne wąziutkie. Wtedy by ten biust był uratowany. Będę się nad tym zastanawiać, bo sama sukienka mi się bardzo podoba. Ma rozcięcie nad kolanem. Jeżeli chodzi o długość, to sięga przed kostkę przy metrze sześćdziesiąt wzrostu, także długość jest odpowiednia zarówno do płaskich butów, jak i, jak widzicie, do obcasów. Ładnie się dopasowuje. Ona tutaj nie ma żadnego y, innego zapięcia. Ma tutaj tylko gumę i tu też ma gumę. I się ładnie to dopasowuje, ładnie się układa, gdyby tylko nie ten biust. Kolejna sukienka z Hollistera, tym razem nieco inny krój, taka tutaj, wiecie, księżniczkowo, jak w gorsecie dopasowana. Poprzednia i ta mają kieszenie. Zapomniałam Wam o tym powiedzieć. Także mają kieszenie, mają podszewki, ta również ma podszewkę, materiał jest bardzo przyjemny, rozmiar M jest rozmiarem odpowiednim. Tutaj ma takie fruwające rękawki i ja ją mam założoną bez stanika, podobnie jak poprzednią, z tym, że ona ma tutaj takie wkładki, jak są w strojach kąpielowych. Także dzięki temu ten biust trochę lepiej się układa w mojej ocenie, też nic nie widać, bo to jest też ten dosyć cienki materiał i mogłoby gdzieś tam przebijać. Także super, ładnie jest dopasowana w talii, ale ja się mocno ścisnęłam, także to jest na, też uwaga drobna, że tak zrobiłam. Widzicie, tu się ściskacie, tutaj jest guma, jest sporo luzu, także myślę, że nawet rozmiar trzydzieści sześć, jeżeli by się zdarzyło, że macie moje wymiary, bardzo Wam się podoba, a nie ma M-ki, to tą S-kę można by przymierzyć, może też by dała radę, bo wiecie, różnie sobie tu zawiążecie, a tu jest dosyć sporo luzu, więc też przejdzie.
Podszewka sięga, zaraz jeszcze sprawdzę, tak, ciut y, za to rozcięcie. Rozcięcie na takiej długości powiedzmy mini. Jeżeli chodzi o długość, to trzy czwarte. Tak się prezentuje w całości na stronie. Bardzo mi się podobała do tego stopnia, że zamówiłam drugi kolor. Także zobaczymy, czy któraś z nich ze mną zostanie. Bardzo dziewczęca, wygodna. Jestem zdziwiona, bo tutaj nawet pomimo braku tego stanika czuję się bardzo komfortowo. A teraz ta sama sukienka, tylko w kolorze zielonym. Ponownie tutaj bez stanika, z tym, że wiecie co, raczej bym zamówiła rozmiar S, dlatego że ja się tutaj już mocno ściągnęłam, a mam dosyć sporo luzu w tej części, tak wiecie, czuję się niepewnie, więc chyba jednak, tak po chwili namysłu, chyba jednak lepsza byłaby jednak S K, może sobie zamówię z któregoś koloru, bo był jeszcze różowy. Także nic straconego, może jeszcze będzie. Podszewka, nóżka troszeczkę wychodzi, ale niedużo, kieszenie są. I tak się prezentuje w całości. Kolejna sukienka Hollistera, tym razem coś krótszego, ponownie rozmiar M i trochę inny skład. Ona ma podszewkę na całej długości, ma też kieszenie. Tak się prezentuje z przodu, nie ma nigdzie zapięcia, bo ma po prostu gumę tutaj na wysokości stanika. Niestety obawiam się, że on będzie z czasem wyjeżdżał. I tutaj. Także tak to wygląda. Szkoda, że nie jest cała zabudowana, to by dużo zmieniało. Materiał jest bardzo przyjemny, niegryzący i wygląda super, jeżeli chodzi o jakość. Z tym, że no nie wiem, jakoś bardziej podobały mi się te sukienki na stronie, teraz kiedy je mierzę, nieco mniej. No ale nie wiem, przy montażu to się jeszcze okaże. Ma też bardzo fajną długość, bo sięga tuż przed kolano, nie jest za krótka i ten materiał jest dosyć ciężki. Dobrze, że jest podszewka, bo w razie jakichś niekontrolowanych podmuchów wiatru to myślę, że nie będzie gonić. O, widzicie, ona nie jest z koła. Także też się nie będzie jakoś bardzo rozchodzić. To jest akurat dla mnie zaleta. Tak się prezentuje w całości. O. Mhm. Zamówiłam też coś z dłuższym rękawkiem. Mówię coś, bo byłam pewna, że to jest sukienka, a to jest kombinezon. Także tutaj jest podszewka i ona jest przeszyta tu między nogami. Także to jest kombinezon. Mam na sobie rozmiar M. On jest taki dosyć luźny, ale myślę, że w porządku, ze ściągaczem, łatwo się go zakłada. Spójrzcie, jaka ładna góra. Tam dostałam od Was komentarz, że a la Bridgertonowie, tak, zdecydowanie to jest ten klimat, ale mi się ten klimat po prostu podoba, więc czemu mam się tak nie nosić? Takie retro, ja to bardzo lubię. Rękawki nieco krótsze, ale tutaj nigdzie nie cisną, mają gumkę. Można je nawet, wiecie co, tak pociągnąć. Ja też tak lubię. O!
I wtedy się ładnie układają. Tak się prezentują te spódnico spodnie z tyłu, także jak widzicie, całe ładnie zabudowane, krótkie, długość mini, dlatego idealnie, że są to spódnico spodnie, a nie sukienka. Także do takiego mini super. No i dodatkowo tej podszewki jest dosyć sporo, ona nadaje objętości i dlatego ta sukienka się tak ładnie układa. Kieszenie są i będę się zastanawiać, bo najbardziej właśnie ta propozycja mi się podoba. Zacznijmy od sukienki, którą mam na sobie. Mam sukienkę w rozmiarze trzydzieści cztery, bo po prostu wyprzedażowo nie było innego rozmiaru i zaryzykowałam. Uważam, że jest to rozmiar odpowiedni. Moje wymiary, linki do wszystkich ubrań oraz rozmiary, które zamówiłam, jak zawsze znajdziecie w opisie. Sukienka jest wykonana z bardzo przyjemnego materiału. Zarówno sukienka jest z świetnej jakości, jak i podszewka. Jest to niezwykle przyjemny materiał. Ja już mam jedną sukienkę Taranko właśnie w takim układzie, czyli delikatnej wiskozy na zewnątrz i tam jest chyba pod spodem rajon, już nie pamiętam. W każdym razie takie kombo w innym kolorze i się świetnie mi sprawdziło przy wysokiej temperaturze. Także w tym się rzeczywiście człowiek nie poci, to rzeczywiście jest świetnej jakości materiał, tą jakość po prostu naocznie widać. Także jest naprawdę różnica. Bardzo ładnie jest tutaj skrojony dekolt, jakieś fruwajki i ona jest zapinana z boku na suwak. Oprócz tego z tyłu macie tutaj dosyć spore wycięcie na plecy i wiązanie i niestety, ale widać biustonosz, także trzeba byłoby ją nosić bez biustonosza. Spójrzcie, ładnie jest tutaj dopasowana, tylko tutaj tak jakby się marszczy. Musiałabym przymierzyć rozmiar trzydzieści sześć i zobaczyć, czy też się będzie marszczyć, natomiast wtedy znowuż tutaj na tej wysokości nie będzie tak dopasowana, jak lubię, także coś za coś. Jest lekka, zwiewna, sięga za kolanko. Myślę, że idealna na lato, pięknie wygląda. Ja bardzo lubię markę Taranko, mam sporo ubrań w swojej szafie właśnie tej marki i super mi się sprawdzają, dlatego szukam następnych. Zajrzałam również do działu swetrów. W Taranko znajdziecie bardzo dużo swetrów z bawełny i w cenach wyprzedażowych kosztują około sto pięćdziesiąt złotych, także jeszcze cena nie najgorsza, zważywszy na to, jak dobra jest to bawełna. Ja te sweterki Taranko mam w swojej szafie i jestem z nich bardzo zadowolona. Mierzyłam już ostatnio taki sam sweterek, tylko w kolorze zielonym, wtedy się na niego nie zdecydowałam i teraz zamówiłam jeszcze niebieski, bo nie wiem, który kolor mi tu bardziej będzie odpowiadał. Tak się prezentuje w połączeniu z tą sukienką, bo też tak jest zestawiona sukienka z jakimś sweterkiem, akurat chyba nie tym, na stronie internetowej i uważam, że to wygląda całkiem fajnie. Także tak się prezentuje, jak, tak jakby się chciało dopasować, tak jak ja lubię dopasowane, to jakiś fajny niebieski pasek i mogłoby to wyglądać ciekawie. Tak się prezentuje sweterek z tyłu, jest ze zbitej bawełny, bardzo ładny.
Dekolt nie jest zbyt głęboki, ale na tyle duży, że spokojnie można tutaj założyć pod spód jakąś koszulę czy golfik. Ja często tak robię w okresie jesienno-zimowym, dlatego mi też odpowiada. Rozmiar trzydzieści sześć uważam, że jest odpowiedni, także nie ma tutaj zbyt dużo materiału, a jednocześnie nie jest zbyt opięty. Zamówiłam również sukienkę, która bardzo mi się podobała od dłuższego czasu. Mam na sobie rozmiar trzydzieści sześć. Sukienka jest również wykonana ze świetnej jakości materiału, tylko minus jest taki, że ten materiał trochę opalizuje. Także jak dla mnie to nie jest sukienka codzienna, tylko bardziej na jakieś wieczorne wyjście, na jakieś wesele, o, coś w tym stylu. Natomiast na co dzień to jednak nie. Ramionczka są tutaj zawiązywane, więc możecie zapanować nad dekoltem. Ze względu tutaj na dekolt nie bardzo da się biustonosz wepchać do środka. Zapinana jest z boku na suwak, rozmiar trzydzieści sześć jest rozmiarem odpowiednim. Tak się prezentuje z tyłu. Także nie podkreśla zbytnio talii ani brzucha, więc myślę, że właśnie na takie wesela byłaby w porządku, kiedy się troszeczkę najemy różnych pyszności. I jeżeli chodzi o podszewkę, to jest ale taka sięgająca nieco za kolano, także nie do samego dołu i sukienka się prezentuje bardzo ładnie, tylko tak jak mówię, to opalizowanie jak dla mnie skreśla ją do noszenia na dzień i sięga nieco za kostkę. Był jeszcze drugi kolor, ale przeceniona była tylko zielona. Kolejna sukienka z Taranko. Jak widzicie, przejrzałam sukienki, ale nie tylko. Mam na sobie rozmiar trzydzieści sześć i ona jest wykonana chyba z bawełny, z haftem Richelieu. I wiecie co? Ja widziałam bardzo podobne sukienki chyba gdzieś na Zalando, jakiejś innej marki zagranicznej, dosyć drogie, około pięćset złotych za sukienkę, także takie wyjściowe ceny są również w Taranko, tylko że one były poliestrowe. A tutaj jest materiał naturalny, bawełna bodajże, także zupełnie inne, były nieco inne kroje. Natomiast byłam bardzo ciekawa tego materiału i tam był właśnie taki materiał i również była podszewka, tak jak tutaj, tu jest biała podszewka. Także tutaj skład jest dużo lepszy, natomiast nie do końca jest to mój fason. No nie wiem, coś mi tu nie gra, za dużo jest u góry, tutaj jakoś tak, no nie wiem. Uważam, że nie schlebia akurat mojej sylwetce, co nie znaczy, że nie będzie odpowiednia dla Was, bo jest naprawdę bardzo ładna i taka, wiecie, wyjątkowa. Także myślę, że też się świetnie sprawdzi do pracy, dlatego że nie ma dużego dekoltu, niezbyt dużo rąk jest odsłonięte, sięga do kolan, także długość w porządku, nigdzie tutaj nie ma dziurek, przez które byłoby widać bieliznę, także super. Zapinana jest na guziki z przodu. Jest też dosyć gruba, przez to, że się składa z dwóch warstw materiału, dlatego zdecydowanie zalecałabym ją właśnie do pomieszczeń klimatyzowanych, bo jednak przy tych trzydziestu stopniach może być trochę gorąco. W zestawie dostajecie również kolorowy pasek taki plastikowy. Akurat ten pasek nie jest najmocniejszą stroną sukienki w mojej ocenie, ale co się komu, komu podoba. I sukienka co? Nie ma jeszcze kieszeni. Nie ma kieszeni, nie ma szlufek, natomiast ten materiał jest bardzo fajny, także żałuję, że jakoś nie do końca pasuje do gabarytów mojej sylwetki. Ten sam sweterek zamówiłam również w kolorze beżowym, żeby mieć większy wybór. Od razu Wam pokażę, jak to wygląda, jak właśnie byłaby koszula pod spodem. Także tutaj spokojnie wszystko się mieści i ładnie się dekolt układa. Miejsca jest tyle samo, co w tamtym, ponownie rozmiar trzydzieści sześć, tylko po prostu inny kolor. Zamówiłam jeszcze jeden sweterek z Taranko, tym razem różowy, rozmiar trzydzieści sześć i on jest taki lekko ażurowy, ale myślę, że tutaj też bielizna cielista dobrze dobrana nie będzie zbyt widoczna. Tutaj założyłam go sobie na wierzch, popatrzcie, jak ładnie wygląda z kołnierzykiem wystającym, tylko on ma już nieco inny krój, bo jest zwężany ku dołowi. I jakoś tak, wiecie, zbyt przysadzista się w mojej ocenie robi ta góra, bo tutaj jest dosyć sporo objętości, także nie do końca. Jeżeli chodzi o rękawy, no to długość standardowa. On ma jeszcze tutaj ściągacz, który sobie aktualnie po prostu wywinęłam. O, to Wam pozwoli zobrazować kształt zupełnie inny niż w wypadku tych sweterków w serek. I tak się prezentuje ten sweterek. On też jest chyba w stu procentach z bawełny, także jakościowo bardzo ładny, bardzo fajny i tak wizualnie ładny i wiecie co, i ten materiał jest przyjemny, tylko kwestia tego, że ten krój jest jakiś taki nie do końca mój ulubiony. To były wszystkie rzeczy, które zamówiłam tym razem. Piszcie mi proszę, czy kupujecie w tych markach, czy któreś rzeczy Wam się wyjątkowo spo-, spodobały. Te ubrania są dosyć drogie w wyjściowej cenie, dlatego warto polować na wyprzedaże, na promocje i można je kupić naprawdę w bardzo dobrych cenach. Jeżeli film Wam się podobał, poproszę o łapki w górę, o subskrypcję oraz zapraszam Was na następne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!